To teraz pytania od naszych słuchaczy. Seria pytań. Emil, w jaki sposób przekona pan Nawrockiego, aby poparł pana w drugiej turze wyborów?
Jeżeli Karol Nawrocki jest przekonany, a myślę, że jest, że trzeba zrobić wszystko, żeby do władzy nie doszedł Rafał Trzaskowski, żeby system się nie domknął, żeby Tusk z Trzaskowskim nie rządzili Polską, to on mnie poprze w zasadzie bezwarunkowo. Tak samo wierzę, że wyborcy PiSu mnie poprą, ponieważ wyborcy PiSu również nie chcą rządów Donalda Tuska i Rafała Trzaskowskiego i zagłosują na mnie po to, żeby uratować Polskę przed Tuskiem i Trzaskowskim. Powiem więcej. Mądrzejsi wyborcy PiSu, a myślę, że taka jest ich większość, sobie to przemyślą i przekalkulują. W zeszłym roku, rok temu z hakiem, wielu wyborców Platformy świadomie zagłosowało na Polskę 2050, na trzecią drogę, po to, żeby ich wybić ponad próg, po to, żeby odsunąć PiS od władzy, żeby oni mogli przejąć władzę. Zagłosowali taktycznie. I obecnie wyborcy PiSu powinni taktycznie na mnie zagłosować, ponieważ w drugiej turze mam większe szanse na wygranie z Trzaskowskim niż Nawrocki. A wie pan dlaczego? Bo wyborcy Konfederacji prawdopodobnie, podobnie jak poprzednio, się podzielą. Część zostanie w domach, część zagłosuje na być może Trzaskowskiego, część na Nawrockiego. A wszyscy wyborcy PiSu zagłosują na mnie. Wyborcy PiSu będą woleli mnie od Rafała Trzaskowskiego, więc taktycznie, strategicznie trzeba głosować na mnie w pierwszej turze, jeżeli jest się wyborcą PiSu, bo mam większe szanse w drugiej niż Nawrocki.
Ciekawie pan sobie to wymyślił. No ciekaw jestem, co na to wyborcy PiSu. Maciej pyta, czy Sikorski Radek, podpisując deklarację z Ukrainą, doprowadzi do ekshumacji ofiar rzezi wołyńskiej, czy też dał się ograć? Skoro zmniejszono budżet IPN-u na 2025, to chyba sam Tusk nie wierzy w proces ekshumacji, pisze nasz pytający słuchacz.
Bardzo bym chciał, żeby udało się to wreszcie zakończyć. To jest sprawa całkowicie skandaliczna, że nasi rodacy dalej tam leżą w ziemi bez grobu i bez pochówku. Przecież tam zostało zamordowanych prawdopodobnie ponad 100 tysięcy Polaków. I niestety nic nie wskazuje na to, że tym razem wreszcie ten proces uda się uruchomić. Chociażby patrząc na zmniejszenie budżetu IPN-u. Kto miałby to robić? Ukraina od samego początku, bo od 92 roku podpisywała z Polską umowy, gdzie się zgadzała na te ekshumacje. Takich deklaracji przez ostatnie 30 lat mieliśmy naprawdę dużo i nigdy z nich nic nie wyszło. Udało się ekshumować przez ostatnie 30 lat zaledwie kilkaset ciał Polaków pomordowanych na Wołyniu. I teraz dla kontrastu, w 96 roku Niemcy podpisały taką umowę z Ukrainą i od 2000 roku do teraz udało się dokonać ekshumacji 100 tysięcy żołnierzy niemieckich z I i II wojny światowej. Ekshumacje żołnierzy Wehrmachtu trwały nawet po wybuchu wojny rosyjsko-ukraińskiej. Ukraińcy mieli głowę do tego, żeby zgadzać się na kolejne ekshumacje ciał żołnierzy Wehrmachtu, a nie chcą do tej pory zgodzić się na ekshumację ciał pomordowanych Polaków.
Kolejne pytanie, Sebastian. O co poszło w Karpaczu z doktorem Arturem Bartoszewiczem, który twierdzi, że wyprowadził pana z równowagi w 15 minut? Obraził się pan jak dziecko, a potem przez 2 dni pan udawał, że go nie widzi. Czy pan mnie widzi?
Słucham? Ja pana widzę, ale naprawdę?
Nie naprawdę?
W sensie to jakaś bzdura kompletna. Ja rozmawiałem z Bartoszewiczem, zresztą podszedłem do niego się przywitać, bo nigdy wcześniej nie mieliśmy okazji zamienić zdania. Nie pamiętam, czy 10 czy 15 minut rozmawialiśmy zupełnie spokojnie przy kawie, się pożegnaliśmy, rozstaliśmy.
Ale on, rozumiem, że słuchacz twierdzi, że widział, że został pan wyprowadzony z równowagi przez pana Bartoszewicza w 15 minut, co zadaje kłam temu, o czym pan mówił dzisiaj, że pana nic nie rusza.
A kiedy pan widział mnie ostatnio tak zdenerwowanego albo wyprowadzonego z równowagi? Wydaje mi się, że ludzie trochę mnie znają i wiedzą, że mnie ciężko jest wyprowadzić.
Czyli co, nie było kłótni z panem Bartoszewiczem?
Nie. Ja go zapytałem, czy on chce wejść do polityki, czy chce kandydować w tych wyborach. Odpowiedział, że będzie kandydował tylko wtedy, jeżeli zbierze odpowiedni budżet na to. A ten budżet ocenił na jakieś 50 milionów złotych, więc jak usłyszałem, że zamierza zebrać budżet w wysokości 50 milionów złotych, no to doszedłem do wniosku, że prawdopodobnie nie uda mu się takich pieniędzy zebrać, więc prawdopodobnie nie będzie kandydował, jeżeli dotrzyma słowa. Natomiast byłem cały czas spokojny i patrzyłem na niego tak z niedowierzaniem raczej.
No może wystartuje z mniejszym budżetem. No dobrze, a ile pan wydaje na tą kampanię? Ile pan już wydał?
Nie liczę tego szczęśliwie i czasu i pieniędzy nie liczę.
Pan jest miliarderem.
Miliarderem nie jestem, natomiast
No ale i przepraszam, czy ja mam wybrać na prezydenta człowieka, który nie liczy swojej kasy? To jest nieodpowiedzialne.
pan codziennie wstaje i liczy swoje pieniądze?
No nie, ale jeżeli bym prowadził kampanię, to bym się zastanawiał, ile wydaje. Ile pan wydał do tej pory?
Ja prowadzę tą kampanię bardzo oszczędnie. Jestem przedsiębiorcą, jestem uczony pewnej oszczędności, dlatego jestem przekonany głęboko, że ja tą kampanię prowadzę, myślę, że z 10 razy taniej niż te same efekty osiągnęłaby moja konkurencja. My to mamy tak świetnie zorganizowane, mamy swój sprzęt kupiony, mamy dwie ekipy busów, one na zakładkę jeżdżą, rozstawiają się, zwijają, jadą dalej, więc mnie prowadzenie tej kampanii na szczęście wiele nie kosztuje i stać mnie na tego rodzaju działalność.
Ale ile pan już wydał?
Dużo wydałem, natomiast
Milion, 2 miliony, 3 miliony.
wydałem dużo.
Ale wydaje pan z własnych czy z konfederacyjnych?
Nie no, wydaję w zdecydowanej większości swoje pieniądze. Nie chcę też mówić ile, bo jeszcze żona to obejrzy, będzie miała do mnie pretensje. Po co mi to?
No ale macie wspólność majątkową czy nie?
No mamy.
No to przepraszam, to zobaczę rachunki tak czy siak.
<laughs> Może sobie nie doda, no wolałbym jej nie straszyć za bardzo.
No ale przepraszam, może sobie nie doda. No. To bardzo nieładne
Moja żona ma... Nieładne to byłoby ją tak straszyć z rana.
wobec niej.
No panie redaktorze, jak ja podam jakąś kwotę...
Przecież pańska żona jest inteligentna i na pewno zna podstawowe równania matematyczne.
Moja żona jest piękną, inteligentną kobietą, natomiast jak rano usłyszy jakąś kwotę ode mnie, to potem będę miał taką dyskusję w domu, której wolałbym uniknąć, więc panie redaktorze, niech pan mi tego oszczędzi.
Czyli, proszę państwa, kandydatem na prezydenta jest człowiek,